W świecie motoryzacji krąży takie powiedzenie, że Enzo Ferrari uważał, że wszystko, co nie ma dwunastu cylindrów, jest gorsze od zarazy. I w sumie także tak mówiłem. No ale dziś wiem, że to nie jest prawda. Enzo Ferrari chciał po prostu wygrywać, a co było pod maską, to już nie miało takiego znaczenia. Dla przykładu, to jest Ferrari pięćset Mundial z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku i masz tutaj cztery cylindry. I to jest prawdziwe Ferrari. Tak samo jak Dino dwieście sześć G T, które ma V sześć, a nazywa się Dino nie dlatego, że się go wstydzili w Ferrari ze względu na V sześć, ale taką nazwę dostał jako hołd dla zmarłego syna Enzo Ferrari. Więc Ferrari to nie tylko V dwanaście, ale Enzo miał słabość do dwunastu cylindrów. Zresztą jego pierwszy silnik to było właśnie V dwanaście. Bo nie da się ukryć, że taka ilość cylindrów to wartość królewska. Owszem, przed wojną było V szesnaście, a dziś w Bugatti jest W szesnaście, ale to taki wyjątek, który tylko potwierdza regułę, że dwanaście cylindrów to królewska ilość. Bo V dwanaście nie znajdziesz w żadnym popularnym czy tanim aucie. Taka jednostka napędza topowe modele Gran Turismo, topowe limuzyny czy suwy, ale przede wszystkim super samochody. Jednak dziś to się zmienia. Dziś grupa pseudoważniaków, co dostała się do władzy, chce nam mówić, co mamy robić, co mamy jeść i czym mamy jeździć. Więc ci inteligentni inaczej chcą wybić wszystkie jednostki spalinowe i zastąpić elektrycznymi silnikami. A producenci samochodów niestety ich słuchają, więc wybijają silniki spalinowe szybciej niż wycina się drzewa pod fabrykę baterii do samochodów elektrycznych. No i niestety wycina się najpierw te największe jednostki, czyli V dwanaście. I Audi już nie ma swojego W dwanaście, B M W także pozbyło się dwunastki, Mercedes mają tylko w Maybachu. Aston Martin zrezygnował z V dwanaście, no a Bentley zapowiedział, że to już koniec drogi dla W dwanaście. To wszystko sprawia, że teraz jaramy się głupimi ekranami dotykowymi w samochodach, a zapominamy, jaką piękną melodię może zagrać dwanaście cylindrów. Nie jest dobrze, dlatego postanowiliśmy działać, a to, co możemy zrobić, to sprawić, że nigdy nie zapomnicie, czym jest dwanaście cylindrów. Więc odpalamy projekt Legendy V dwanaście, gdzie dowiecie się wszystkiego o tej królewskiej jednostce. Zacznijmy od samego początku, od lat czterdziestych, kiedy to narodziło się pierwsze powojenne V dwanaście. Potem, przy okazji lat pięćdziesiątych opowiem, dlaczego Ferrari tak bardzo kojarzy się z dwunastoma cylindrami. Następnie będą lata sześćdziesiąte i narodziny konkurenta dla Ferrari oraz pierwszy super samochód z V dwanaście oczywiście.
Potem przy okazji lat siedemdziesiątych poznasz pierwszą limuzynę z dwunastką. Znowu w latach osiemdziesiątych popowiadam, jak Niemcy włączyli się do gry o króla limuzyn. Lata dziewięćdziesiąte to oczywiście hipersamochód McLaren F jeden, który także miał dwanaście cylindrów. Następne dziesięciolecie to Volkswagen i jego W dwanaście, które zostało zrobione z myślą o Bentley. Potem poprzednie dziesięciolecie, czyli nowa dwunastocylindrowa jednostka do Lamborghini. No i ostatni okres, gdzie V dwanaście dalej jeszcze żyje, ale w prawdziwych egzotykach. Powiem tak, w tej serii nudzić się nie będziecie, bo będzie samo mięso. I spokojnie, ta seria nie skończy się tak szybko jak inne. Tutaj mamy misję, aby wskrzesić na nowo V dwanaście. I ta seria będzie trwać jak rajdowe legendy, które zostają dalej z nami na ten rok. Ale o tym pogadamy innym razem. A dziś kliknij w dzwonek i powiadomienie na tym kanale, bo jeśli masz choć trochę benzyny we krwi, to nie możesz nie znać historii królewskiej jednostki. Nie możesz przegapić serii Legendy V dwanaście.